Witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale, a dzisiaj chciałbym razem z Wami odpakować sobie Mystery Boxa z Recentie. Zaraz Wam powiem, co to jest za strona, zaraz Wam wyjaśnię, za ile go kupiłem i co w tej paczce może być. Także to wszystko i jeszcze więcej w dzisiejszym materiale. Jeśli ten Wam się spodoba, zostawcie łapkę, subskrypcję, napiszcie komentarz, wbijcie na Instagrama, na Patronite'a, wszystkie linki macie oczywiście w opisie. A już teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Jak słyszeliście na wstępie, tego Mystery Boxa, którego tutaj mam, nie jest jakoś super duży, zamówiłem na stronie Recentie. Także przejdźmy, zanim cokolwiek Wam powiem o tym pudełku, przejdźmy na tą stronkę, to Wam pokażę, jak ona wygląda i jakie tam jeszcze inne Mister, tajemnicze boxy, czy jak zwał, jak zwał, można, że tak powiem, zamówić. I za chwilę wrócimy tutaj i odpakujemy sobie to pudełko. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na stronie. Jak widzicie, jest to strona Recentie, czy tam Recently, nie wiem, jak to się powinno czytać, nieważne. Ważne jest to, co tutaj mamy, czyli ekskluzywny Amazing Mystery Box Spróbuj Szczęścia, tak się nazywa tutaj ten produkt. I generalnie mamy tutaj różne wymiary, mamy wymiar S za 95 zł, M za 135, L, czyli ten, który ja wziąłem, za 195, jest również XL za 390, 2XL za 780 i 3XL za 980 zł. Jeśli chodzi o takie rzeczy, które nas będą interesowały, to z pewnością jest tutaj ten wpis. Z tajemniczym pudełkiem zarobisz, kilkukrotna wartość przedmiotów. W tajemniczym pudełku możesz zaoszczędzić kilka tysięcy koron. Generalnie wnioskuję po tym tutaj wpisie, że po prostu wartość tych przedmiotów będzie wyższa niż cena, jaką zapłaciłem za to pudełko, a czy tak będzie, no to za chwilę oczywiście to sprawdzimy. I tutaj jeszcze jest to, o czym wspominałem wcześniej, czyli z naszym Mystery Boxem gwarantujemy, że przedmioty znajdujące się w środku przekroczą wartość pudełka. Im większe tajemnicze pudełko zamówisz, tym większa jest wartość produktów. No i jeszcze jedna rzecz, którą warto, myślę, zaznaczyć, czyli to, że w tych pudełkach po prostu może być wszystko, oprócz oczywiście jedzenia, ale to jest, myślę, zrozumiałe, czyli elektronika, jakieś rzeczy kosmetyczne i po prostu tysiące innych produktów z różnych marek, z różnych dziedzin. Zobaczymy, jak faktycznie będzie w naszym pudełku, które kupiłem i za chwilę je rozpakujemy. No dobrze, także widzieliście stronę, zobaczyliście, jak to wszystko wygląda. Lecimy do openingu. Za tego Mystery Boxa, który waży niewiele, do tego za chwilę przejdziemy, zapłaciłem 195 zł, tak jak słyszeliście zresztą przed chwilą. W tym pudełku powinna być wartość od 600 do 1800 zł, czyli dość dużo, dlatego że na stronie jest takie zdanie, że wartość tego pudełka ma być kilkukrotnie większa niż cena, jaką zapłaciłem za to pudełko, więc analogicznie od 600 do 1800 zł. Także teraz w komentarzach możecie obstawić, co będzie w środku i my tutaj też zaraz obstawimy, co w środku może być.
Zgaduję, że to jest turbonukleinowa turbosprężarka na pas napędowy do auta.
A co to takiego jest? Ja pierwszy raz słyszę takie stwierdzenie. Dobra, czyli Julka, co obstawiasz, że tam będzie?
Lokówka? Lokówka. Patrz, jej się zepsuła lokówka i tam musi być lokówka. Rysiu, co tam będzie? Już powiedziałeś. To coś do auta, coś z linką napędowe, nie wiem.
Ja sądzę, że tam będzie ten uran.
Tam będzie uran. Rysiu obstawi uran, ja obstawiam albo kartę graficzną, chociaż to jest bardzo mało prawdopodobne, albo coś dla dziewczyny. To są moje... Albo prosto coś dla dziewczyny, jakąś lokówkę, prostownicę, inne takie coś do włosów, nie wiem, do paznokci. Tak mi się wydaje, takiej to jest wagi plus minus, ale zobaczmy, co tam będzie już teraz. Także Julka, daj nóż. Dobra, pudełko otworzone, także chodźcie tutaj i otwieramy i sprawdzamy, co jest w środku. Szczerze boję się, że przepierdzieliłem te 225 zł, ale zobaczymy. Nie ma co mówić, na razie się cieszymy tym, co w środku może być, później będziemy płakać. Chodź tu, Rysiu. Jezu, co to jest? To jest... Co my tu mamy? Trzy rzeczy są. Takie coś jest. Czekajcie, nie, tu jest więcej. Nie, co to jest? Patrzcie, jest coś dla dziewczyn. Mówiłem! <laughs> Co to jest? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Julka, co to jest? Ty się znasz, chodź tutaj. Czyli mówisz, że to jest coś do brwi, tak? Wiedziałem, że będzie coś damskiego. Dobra. Odłóżmy to tutaj. To jest maszyna do szycia? <laughs> Kurna. Nie szyjesz może, Julka, co? Nie chcesz niczego? Rysiek, ty nie szyjesz? Nic? Nie szyjecie? To jest... Nie wiem, co to może być. To jest... Wygląda dziwnie. Poczekajcie, ja sobie wezmę nożyk.
Jeśli coś do golenia, ja biorę. Przyda mi się.
Nie do golenia, czekaj. To wygląda jak... Wygląda jak jakaś taka, nie wiem, pierwsze skojarzenie to miałem mini drukarka, ale to jest bardziej toster, to jest opakowanie jakieś, to może być miska na coś, nie wiem, co to może być. Ja mam dziwne skojarzenia, chore skojarzenie mam. I to jest, moi drodzy, co to może być?
Do żyletek, do naczyń, do make-upu.
A, to jest ten, dezynfekator,
No, wiesz, to takie co czyści, tak na nie, światłem UV, czy jakoś tak.
Dobra, wiem. Ale jaja, dobra, to może to trochę kosztować. Zaraz zobaczymy ile. Ała, to jest jakieś do... Nie mam pojęcia, ludzie, co to może być. Wygląda dziwnie, wygląda jak taki spodek kosmiczny, który można było rzucić i on by nie wrócił. Dziwne, to akurat dziwne i tu nie ma nigdzie napisane, co to jest, więc nie sprawdzimy, ile coś takiego może kosztować. I to jest dywanik, ja go sobie pod drzwiami go sobie rzucę i podpiszę, że to jest z tego odcinka. Taki wielki Do góry nogami myślisz?
Do góry nogami.
Powiem ci, Julka, że tak jakbym go...
Chyba, że to jest dwustronne.
Tak go położę, jest ładny i tak go położę też jest ładny, tylko że tak jest ładniejszy, bo szary to bardziej kolor taki, który po prostu mi się bardziej podoba, tak?
Wygląda jak dwustronne.
I jeszcze mamy, moi drodzy, no nie pierdol, że to jest mop.
Do czyszczenia.
A nie, to nie jest mop, co to jest? Ale to długie jest. Ja pierdyle. Teraz musimy sprawdzić, czy zawartość tego pudełka, która to była, że tak powiem, jest większa niż kwota, którą za to pudełko zapłaciłem. Czy tak będzie? Zobaczymy, jeszcze wam później powiem, czy takie Mystery Boxy opłaca się kupować. Ale zatrzymam tą dziwną rzecz. O, postawię ją sobie w kadrze, daj.
Nie. Hola, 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 ja będę już.
Postawię ją sobie w kadrze, ją sobie postawię.
To jest porypane, co to jest. To mnie ciekawi, to mini maszyna do szycia, czekajcie. Otworzymy ją sobie teraz. Julka odpala komputer, zaraz będziemy sprawdzać, czy faktycznie to kosztuje więcej niż 250 zł. To jest ciekawe, taki odkażacz mieć, kurde, do jakichś tam żyletek, czy do innych rzeczy. To się może kiedyś przydać. Julka tam sprawdza, ile kosztuje pierwszy produkt, a my otwórzmy sobie tą dziwną rzecz, czyli taką, nie wiem, mini maszynę do szycia, kurna, co to może być? Pierwszy raz widzę taką rzecz w ogóle, ale patrzcie, tu jest jeszcze coś wyszyte, że to niby działa. Wystawimy to na OLX-a i jak chcecie, to wbijajcie, zostawiam link w opisie i tam będziecie mogli kupić wszystkie te rzeczy. <laughs> Nie no, żartuję. Generalnie problem jest taki w tych Mystery Boxach, że jak je kupujecie, to dosłownie nie macie, tam może być wszystko, po prostu może być telefon, laptop, może być aparat, chociaż wiadomo, że to takie bardziej droższe, nie te za 250 zł, aczkolwiek no po prostu w tych Mystery Boxach są totalnie losowe rzeczy i generalnie tym chciałem się pobawić, więc jeśli ten materiał Wam się spodobał i jeśli pod nim będzie bardzo dużo łapek w górę i wyświetleń, to nagramy dla Was kolejny taki odcinek z Mystery Boxa, tym razem za no dwa razy więcej, czyli idźmy nawet do 500 zł, myślę, dobiję kolejny taki i wtedy zobaczymy, co w nim będzie, tylko to raczej będzie gdzieś w styczniu, w lutym, coś takiego, ale myślę, że zrobimy coś takiego. Rysiu, czemu robisz taką minę? Co Ci nie podoba? Nie chcesz otworzyć Mystery Box za 500 zł? Chcę, no właśnie, ja myślę, że chcesz. To generalnie jest ciekawe, nigdy czegoś takiego nie widziałem. To jest chyba do ścierania kurza, aczkolwiek takie, kurna, strasznie długie i strasznie takie dziwne. Na początku myślałem, że to jest jakiś mop taki, wiecie, najgorszego sortu, najtańszy mop. To będzie dla Julki, bo jest idealne. Nie ma turbo sprężarki na pas napędowy, tak to się nazywa, dobrze to powiedziałem, dobrze to. Nie ma ani obiektywu, ani karty graficznej, mamy za to maszynę do szycia. Chcecie kupić, to wbijajcie na OLX-a, tam tylko 50 zł taka maszynka. W nocy możecie sobie szyć. O kurna, jestem to w stanie przyczepić, tego nie widziałem. <laughs> Patrzcie, przyczepiam i się nie odczepi. Jestem to w stanie przyczepić tak do mebelka, o, i sobie wisi, patrzcie to. Ciekawe, ale to podobno jest do odkażania. Ultra Clean to się nazywa, tak to się nazywa. Kurna, ja się boję, że ja przewaliłem te 225 zł. Jest taka szansa. Julka już wzdycha, bo ona już wie. Znaczy jeszcze nie wie, ale za chwilę będzie wiedziała to. Zawsze lubiłem tak te folie, wiecie, tak. To jest generalnie mój stan psychiczny teraz, jak widzę, jak to bardzo przewaliłem wszystko. Ej, pomaluję sobie brwi, poczekajcie. Pomaluję sobie...
To jest do wyporządzenia brwi.
Wyporządzę sobie brwi. Jak to się robi?
Zrobię ci.
Zaraz, Julka, zaraz ja się tym bawię. Znaczy, nie, żebym tego nie zepsuł zaraz, tak? A, czyli tak przykładasz. A to nie to. <laughs> Dobra, to nie to. Tragedia, tragedia. Jak można było tak przepieprzyć tyle pieniędzy? Mogłem to wydać na zupełnie inne rzeczy. Na przykład, nie wiem, mogłem sobie lecieć do... No za 200 to maksymalnie do Gdyni, kur...
To dam babci, bo babcia lubi szyć. To dam Julce. To dam ojcu, będzie sobie odkażał maszynki. A to dam Ryśkowi, to będzie kurze ścierał z kamery. Wiecie, na miniaturce będzie takie zdjęcie zachęcające, że ja otwieram tego boksa, mam taką wow. Na plus? Pierdzielisz, głupi jaja se robisz. Moi drodzy, wyszło... Co tak dużo kosztowało? Na pewno to dobrze obliczyłaś, że to wyszło na plus? Ale tak generalnie to jest no 6 zł na plus. Ale nie liczymy, liczymy pudło, tak? Zostawmy tę dostawę, za którą trzeba zapłacić. Ale jeśli chodzi o pudło, to faktycznie jest na plus. To coś do brwi kosztowało 30 zł, tak żebyście mieli podgląd. Ta mini maszyna do szycia kosztowała 45, to kosztowało 53 zł. Ta myjka, tak to? Ala myjka tu jest napisane. Tak Julka to nazwała. Ala myjka kosztuje 22 zł. Ta tarcza szlifierska kosztuje, daliśmy 35 zł. Tak średnio, tak, bo generalnie to są uśrednione ceny, bo te ceny wahały się tam w pewnym momencie, więc po prostu wszystkie ceny są takie uśrednione. Jeśli to kosztowało na przykład raz 50, raz 60, no to daliśmy 55 zł. Na przykład, taki przykład. Dobra, i ten dywanik kosztował 15 zł. I generalnie za wszystko wyszło 201 zł, czyli nie licząc dostawy, no to wyszliśmy 6 zł na plus. Licząc dostawę to troszeczkę na minus, aczkolwiek bez tej dostawy tak czy siak jest na plus. Chyba faktycznie to wszystko sprzedam i może mi się zwrócą te pieniądze, chociaż wątpię, żeby ktoś kupował takie rzeczy, naprawdę. Generalnie, jeśli chcecie kupić Mystery Boxa tylko dla zabawy, to jak najbardziej możecie kupić, bo świetnie się bawiłem przy odpakowaniu tego. Myślę, że tutaj współpracownicy ze mną też. Także generalnie wyszliśmy na plus tym wszystkim, chociaż jestem troszeczkę zawiedziony tymi rzeczami, bo wydawało mi się, że to będzie, no tak jak wam mówiłem, albo jakaś lokówka, <laughs> albo karta graficzna lub inna tego typu rzecz. W każdym bądź razie te wszystkie rzeczy są warte więcej niż zapłaciłem za to pudełko, więc teoretycznie wyszliśmy na plus, ale jakoś nie jestem tym usatysfakcjonowany. Jeśli chodzi o to, czy warto kupować takie rzeczy, to powiem wam, jeśli chcecie raz na jakiś czas sobie coś takiego kupić i sprawić sobie po prostu totalnie losową jakąś niespodziankę, spoko. Ale żeby to kupować tak codziennie zamiast innych produktów, no to już bardziej opłaca się chyba na coś uzbierać i coś sobie kupić, aniżeli wydawać pieniądze na takie pierdoły. Dziwne to są rzeczy, bo ja nie widziałem nigdy takich rzeczy. Pierwszy raz widzę takie rzeczy. Dobra, także jeśli chcecie więcej takich materiałów, zostawcie łapkę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Dajcie w komentarzu znać, z jakiej strony możemy jeszcze takiego Mystery Boxa zamówić. Wbijcie też na Patronite'a, tam możecie wrzucić parę groszy na kolejnego Mystery Boxa, bo to jest po prostu... Niby wyszłem na plus, ale w sumie to jestem zawiedziony tym wszystkim. Taki będzie najlepiej komentarz do tego materiału. Wydaje mi się, że nie ma sensu na niczym innym myśleć. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Jeśli ten materiał wam się spodobał, wiecie co robić. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce na kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i pa pa.